W porównaniu do cen z sierpnia złoto jest tańsze o sto czterdzieści dolarów za uncję. Co się dzieje z cenami złota? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
dwa i pół procent spadła cena złota w ciągu ostatnich trzydziestu dni. Co się dzieje?
Jeżeli chodzi o ceny złota, można powiedzieć, że niewiele się dzieje od połowy sierpnia. Oczywiście początkiem sierpnia mieliśmy historyczne szczyty, potem mieliśmy dosyć wyraźne spadki, natomiast później wpadamy w konsolidację. Jest to efekt ogólnie tego, że nie ma już takiego rajdu związanego z, z popytem na złoto. Ten popyt też zmalał po stronie inwestycyjnej. Jeżeli chodzi o E T F-y, to ostatnie kilka tygodni to dosyć płaski popyt ze strony E T F-ów. Dodatkowo nie mamy jakiegoś dużego skupu ze strony banków centralnych. Generalnie obserwowaliśmy nawet sprzedaż ze strony banków centralnych w sierpniu, więc niewykluczone, że taka sytuacja również powtórzyła się w kolejnych miesiącach. No to również efekt tego, że dolar był nieco mocniejszy, natomiast ostatnie dni, na dwa tygodnie przed wyborami w Stanach Zjednoczonych obserwujemy dosyć wyraźną wyprzedaż amerykańskiego dolara. To wpływa dosyć mocno na to, co dzieje się na innych rynkach surowcowych. Obserwujemy dosyć wyraźne odbicie cen miedzi. Również za ceną miedzi idzie dosyć mocno cena srebra, no i również obserwujemy odbicie cen złota. Natomiast jeżeli chodzi o wybory w Stanach Zjednoczonych, oczekiwałbym tego, że cena złota straci w krótkim terminie, w, jeżeli chodzi o wybory w Stanach Zjednoczonych.
Czyli spadnie poniżej poziomu tysiąca dziewięciuset dolarów za uncję?
Wydaje mi się, że, że powinniśmy oczekiwać tego, że złoto straci dosyć wyraźnie po wyborach w Stanach Zjednoczonych. Jest to związane z tym, że w tym momencie rynek jest bardzo niespokojny, pozycjonuje się powoli pod to, co będzie się działo w wyborach w Stanach Zjednoczonych, wobec czego mamy również dosyć słabego amerykańskiego dolara. Dolar jest najsłabszy od ponad miesiąca i generalnie to będzie obserwowane w najbliższych tych dwóch tygodniach. Złoto może wzrosnąć w najbliższych tygodniach, natomiast po wyborach oczekuję tego, że złoto straci i będzie poniżej tysiąca dziewięciuset dolarów za jedną uncję, być może zejdzie jeszcze niżej, natomiast od stycznia oczekuję, być może nawet od grudnia oczekuję tego, że będziemy mieli jednak rajd na złocie. Od dwa tysiące osiemnastego roku mamy trend wzrostowy na złocie. Trwają takie mniej więcej konsolidacje, które mają trzy cztery miesiące.
Teraz mamy taką kolejną konsolidację. Wydaje mi się, że po tej konsolidacji dojdzie jednak do jakichś większych ruchów na złocie. Sezonowość również pokazuje, że od grudnia lub od stycznia powinniśmy mieć nieco lepszą sytuację na tym kruszcu. To samo było w dwa tysiące szesnastym roku, czyli mieliśmy na początku umocnienie dolara, więc złoto traciło, natomiast od stycznia, czyli od kiedy Trump objął wybory w dwa tysiące siedemnastym roku, złoto zaczęło zyskiwać. Teraz wydaje mi się, że nieważne, kto zostanie prezydentem, raczej będziemy mieli taki trend osłabienia dolara od stycznia i również będziemy mieli wzrost na złocie, choć to w dużej mierze może też zależeć od tego, jak będzie wyglądała pandemia.
O tym, jak zmieniają się ceny złota, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dziękuję za rozmowę. Do zobaczenia.
Dziękuję również.